Co można kupić na stoiskach?
Wszystko. Wszystko, co jest przydatne na świątecznym stole, wszystko, co będzie nas wprowadzało w świąteczną atmosferę. Gorąco namawiam. Mamy tutaj smaczne przekąski, pyszności, coś na rozbawienie ducha również się znajdzie. Mam tu na myśli nalewki bardzo pyszne.
Skąd pan przyjechał na jarmark?
Z Beskidu Żywieckiego, dokładnie z Międzybrodzia Bialskiego, okolice Żywca.
Mhm. I serwuje pan sery, tak? Na jarmarku?
Tak, dokładnie tak się nazywają. Redygołka i gołka, nie oscypek.
Aha.
Dopiero przyszłyśmy, jest bardzo ładnie. Zaczynamy oglądać stoiska.
Mhm.
Zaczęłyśmy od pierogów.
Mhm. A ozdoby podobają się? Coś kupicie państwo?
Raczej tak, raczej tak.
Mhm.
Chyba kupimy coś.
Są anioły.
Co najładniejsze anioły zeszły, zostały się.
A mamy stoisko wybitnie tylko aniołów. Nic innego nie mamy. Nasze stoisko jest czysto anielskie.
W tym roku postawiłyśmy na anioły. Zostały nam się tylko dwa takie anioły, a te resztę najładniejsze już wszystko zeszło.
Kupiliście coś państwo?
Tak.
Ozdoby?
Nie. Herbatkę i ten. Chodź, co babcia kupiła.
W sobotę zapraszamy Państwa na rynek główny w Grudziądzu. Te strzały również są pewnym zaproszeniem dla Państwa. Na rynku grudziądzkim stoi już scena, zapraszamy. W sobotę pojawi się studio piosenki Zbyszka Poliszczuka, to około godziny 16. Chwilę po 17 gościem, naszym grudziądzkim gościem będzie Urszula wraz z zespołem. To koncert, który trwać będzie do 19. Natomiast w niedzielę zapraszamy Państwa o godzinie 13 na koncert Katarzyny Żak. Wszystko to będzie trwać do godziny 14. Gorąco zapraszam.